Jeżeli myślisz, że najlepszy napastnik w grze to Mbappe, Henry, Ronaldo albo Ronaldo, to się mylisz. Oto przed państwem dewiant Patrick Vieira. To znaczy, gwoli ścisłości, sam Patrick Vieira to nie jest dewiant, tylko powstał poprzez dewiacje takie jak ten trwający event, stawiający na przykład Kompanego na bramce. No jest jak jest, ale też Francuz pierwszy raz otrzymał kartę na jakiejś innej pozycji niż w środku pomocy i okazało się, że w nowych warunkach także radzi sobie on znakomicie. No ale jakby nie patrzeć, legenda Arsenalu co roku jest jedną z najbardziej pożądanych kart, a wynika to z faktu, że gość niemalże zawsze całkiem nieźle siedzi w mecie gry, no a więc można spodziewać się, że Vieira radziłby sobie także na środku obrony czy boku obrony, no ale póki co uciekł na pozycję napastnika i bez wątpienia ma się czym tutaj popisać, a jego karta kosztuje ledwo ponad milion monet, co po tym, co zaraz tutaj opowiem, no wydaje się kwotą delikatnie mówiąc atrakcyjną. Ale do rzeczy, ten mierzący sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu Vieira ma pięć gwiazdek sztuczek oraz słabszej nogi, dwa plusy przy wszystkich rolach na boisku, a do tego złote style gry takie jak finezje, driveny, główki czy quickstep, co przy tym wzroście no, jest dość egzotyczną umiejętnością, ale też na zdecydowanej większości stylów gry ma w najgorszym wypadku kontrolowane przyspieszenie, więc realnie tutaj nie ma żadnej lipy. Ten gość jest napastnikiem i ma wszystko, czego potrzeba napastnikowi. Nawet powtarzając się znowu, przy tych stu dziewięćdziesięciu dwóch centymetrach wzrostu Francuz pochwalić może się zwinnością notowaną na dziewięćdziesiąt trzy i równowagą wynoszącą dziewięćdziesiąt dwa. Tutaj nie ma więc żadnej luki, praktycznie wszystko co ważne ocenione jest powyżej dziewięćdziesięciu, no a przy tym sam Francuz czasem trudno powiedzieć nawet dlaczego jest taki dobry, no bo to przecież duży zawodnik, który sadzi długie kroki, no i tak dalej, no ale nie ma to większego znaczenia, bo gość jest niesamowicie skuteczny. Tutaj podstawą jest fakt, że to jest po prostu Vieira. W tym przypadku on zna się co prawda na czymś innym niż na obronie, ale ta fizyczność, waleczność i brak dawania możliwości rywalom, by ktoś nim pomiatał, no stoi na tym samym poziomie co zawsze, więc podajemy piłkę do Patryka, robimy jakiś trik na odwal się, no jest pozamiatane, bo jeśli rywal czołowo w nas nie wiedzie, to nie będzie miał z nami szans. Samo kręcenie się lewym drążkiem i stawianie tych długich kroków pozwala dosłownie bawić się defensorami, aczkolwiek często nie ma takiej potrzeby, bo w łatwy sposób, nawet z jakimś użyciem pseudo speedboosta, da się odskoczyć od oponenta, a nawet jak ktoś nas czasem dogoni i spróbuje zatrzymać, to wiele nie zmieni, bo jeśli nie zrobi wślizgu i nas nie sfauluje, o bez problemu oddamy bardzo skuteczny strzał, który może wyglądać w dowolny sposób, bowiem Francuz sadzi bardzo precyzyjne loby, potrafi sieknąć przed siebie, ma bardzo precyzyjne i niezwykle mocne finezje, no ale oczywiście skoro tak twardo stąpa po ziemi, genialnie wyglądają jego driveny. Wystarczy mieć pół jakiejś sytuacji bramkowej i możemy śmiało uderzać sprzed pola karnego, licząc na to, że nasze uderzenie zamieni się na bramkę.
Znowu tak jak w przypadku większości testowanych przeze mnie zawodników mających złote driveny, no dominowały u mnie uderzenia po ziemi, ale po prostu po co kombinować? Jeżeli w większości sytuacji wiemy, że są one zabójczo skuteczne, no i nawet jeśli uderzymy niecelnie i trafimy w bramkarza, zdarza się, że on i tak przepuści piłkę pod pachą. Tym Vieirą można się niesamowicie kręcić z użyciem lewego drążka i stymulowania dryblingu z L jeden, no ale to nie jest konieczne, bo często wystarczy zagrać do Francuza i kropnąć przed siebie, a nawet jeśli nam się to nie uda, o dziwo tym zawodnikiem pomimo znanych gabarytów łatwo wywalcza się rzuty karne. Kolejna ciekawa rzecz odnośnie tej karty jest taka, że mamy tutaj dziewięćdziesiąt trzy przyspieszenia i dziewięćdziesiąt cztery szybkości biegu, więc teoretycznie nie jest to wybitny rezultat. No a w praktyce, jak Vieira się już urwie, to z reguły nie ma zmiłuj, no i to tempo wygląda lepiej niż podaje karta, no ale znowu pewnie pomaga przy tym wzrost i wielkie kroki. No ale to wszystko przekłada się na niesamowitą skuteczność. Ja testując zawodnika rozgrywam z reguły około dziesięciu meczów, żeby odkryć wszystkie jego wady i zalety i okazało się, że Vieira jest rekordzistą, bo w tych meczach utrzymał średnią bramek na poziomie ponad czterech goli na mecz. Nawet jak bawiłem się Ronaldo Nazario, nie miał on aż tak dobrych rezultatów. No a tutaj raz przegrywałem trzy do zera, dostałem czerwoną kartkę, rywal już zrobił pauzę, żebym wyszedł z meczu, a ja nie wyszedłem. Postanowiłem grać na siłę do Francuza i on wyprowadził ten mecz na zwycięstwo pięć do czterech, no ale taki właśnie jest Patrick Vieira. Czasem nie czuć po nim tych umiejętności podczas takiej zwykłej gry, ale potem parę razy dostanie piłkę i okazuje się, że z niczego strzela z pięć bramek. Nienormalna karta, ale ona tylko podkreśla, że Francuz jest żywą legendą nie tylko w rzeczywistości, ale także żywą legendą tej gry, bo też co ciekawe, on ma kartę ocenioną na dziewięćdziesiąt siedem, ale tak naprawdę wewnątrz gry jako striker oceniony jest tylko na dziewięćdziesiąt dwa i sześć dziesiątych, więc realnie w czerwcu taki wynik, no to ma jakiś średniak, no a w tym przypadku pozwala on Patrickowi totalnie orać każdego napotkanego przeciwnika, więc karta absolutnie głupia. Kiedyś robiłem takie żarty, że E A zacznie wydawać karty od szapy z okazji dnia toczącej się opony, no i niestety te żarty nie są już śmieszne, bo stały się rzeczywistością, ale z faktu, że tak dziwnie wyglądającym Vieirą da się wyprawiać takie cuda, no można się jednak uśmiechnąć, a nawet poczerpać z niego nieco satysfakcji. Minus jest tutaj tylko taki, że Francuz nie ma pojęcia o strzelaniu rzutów wolnych, a jego celność główek oceniona jest na sześćdziesiąt pięć. No ale główki mało kto strzela, a i tak ten gość nie ma problemu z wygrywaniem pojedynków powietrznych, by odegrać piłkę koledze, więc no co tu dużo mówić, po prostu rzeźnik. Jeżeli komuś nie przeszkadzają takie dewiacje, powinien zainteresować się to kartą, no bo bez wątpienia da się z niej zrobić spory użytek i to niekoniecznie na strikerze, bo jakby co, Francuzem można grać też na S P O, a to jest już taka w miarę przystępna pozycja, no bo to w końcu też środek pola i on sam, no ma niezłe podania, no ale widząc te jego umiejętności niszczenia rywali i strzelania, no chyba trochę szkoda byłoby go trzymać nieco dalej od bramki. Na dziś to tyle.
Do zobaczenia wkrótce. Cześć!